Siema, z tej strony Ksaw Games. To jest szósty odcinek z Brawl Stars na moim kanale. No i no. I będziemy grać w Brawl Stars, choć już mówiłem. Puszek parę wbiłem. Chyba nie pamiętam. O, już ma... Co? Już ma 9000. Ma kulta na Star Powerze. Ty ja. Przeszedł normalny, a ja mistrzowski. Niestety żadnych skrzynek. Jaka jest mapa? No dobra, wezmę go. Dzisiaj wbijemy sobie 6800 pucharków, może przynajmniej postaramy, nie? To nie jest zbytnio dużo, ale i tak coś jest przynajmniej. Niestety nie wbiliście tych 5 łapek w górę, no ale cóż. No ale był ten ósmy subik, no to postanowiłem, że zrobię kolejny film. O kurde, wpakowałem się w niezłe błoto. O, subcie. Jednak Emza. No, łatwo by było zjechać. Jessie. Postawić tam działko. Tam jest ta Bibi. I to łatwo by było zjechać. Czemu ja autoataki? W sumie autoataki na to, co ja zrobię? No właśnie, co ja zrobię auto? Jezus, co ta Jessie musiała ze mną iść? Dobra, nie bierzemy bita, bierzemy kogoś innego na 100% kogoś innego. Nie, jednak nie piszecie mi w komentarzach, bo ostatnio mówiłem, jaką mam wziąć postać. Nie mówiliście mi. Może teraz powiecie, ale to w komentarzach, nie w następnym odcinku, którą postacią mam grać. A zagram sobie Jessie.
9 subów i 5, 4 łapki w górę. Kolejny filmik. No z Brawl Stars ogółem. Ale jak nie dobijecie, no to filmik będzie trochę dłużej. No trochę... No będzie dłużej, żeby nagrał. Po prostu nie będzie gdzieś w tym... No w sumie w tym tygodniu to raczej nie, ale w następnym może tam... No po prostu nie będzie w następnym tygodniu, jak nie będzie tyle ten. Ale nie zmuszam, jak nie chcecie, nie musicie. Aby było by mi bardzo miło. Ja wolę tutaj okej, XD. Tylko że oni mnie tu chcą. Działeczko. No jak ja... Czekaj, zaproszę kogoś, bo to tak jest do dupy. On na pewno odmówi. Jakbyście chcieli jakieś inne odcinki, na przykład z Uncharted 4, Horizon Zero Dawn, znaczy się Down, bo na PS4, no to Jezu, po co ja zrobiłem? To piszcie w komentarzach, jak nie, to nie. Mogę też na PS trójce coś nagrać, byście chcieli. Ale nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, to będę wiedział, czy będziecie chcieli, czy nie. Jak nie, no to nie, jak nie. Czemu ja ciągle tracę te pucharki? Miałem tyle puszek. Mój rekord pucharkowy to jest tyle. A teraz ile? Nie, no ja wezmę kogoś. Teraz wezmę... Nie wiem, czy zgadniecie, ale... Tak go. Tak go. Wziąłem poko. Nie chcę tracić pucharków.
W ogóle muszę wbijać 15 rangi. Zapomniałem. W sumie to nie jest challenge, ale... Bo nie daliście mi challenge'u. Takiego, bo nawet nie mówiłem. Ale jak chcecie, to dajcie mi challenge jakiś, ale na pewno nie na 20 rangi wszystkich. Na pewno nie to, tego na pewno nie. Tego na pewno nie. Tego w życiu. Bo tyle ja bym... Dobra, nie mówię tam nic o tym, kurde, nie wiem, bo ja z kim ja grałem. No właśnie, tej MZ, która nic nie umiała zrobić. Ja mam z tobą grać? No, ja chcę zrobić odcinek, uzbierać sobie skrzyneczkę, żeby coś, może coś się trafi, bo jeszcze nie mam Gina, a często dropię Gin, jak się ma 6000 puszek. Może z tego megaboxa, ale ten megabox będzie na odcinku, to mówię, choć nie do końca wiem, ale możliwe, że będzie. Elbicie, spoko, nie musisz mi pomagać. Poko w akcji. Boję się tam skakać, ale... Jezus, co ja odwaliłem. Dobra, on jest zjechany. Stary. Ta Jessie, no to na hita. Pyk. Nie, nie, El Primo to na luzie. Broka, no już nie, bo oni są daleko. Ale El Primo to możemy zjechać, bo on jest na blisko. Spoko, mam leczonko, mogę ci w każdej chwili uleczyć. Ej, jak jesteś Polakiem i oglądasz ten film, to jesteś na YouTubie. Tak, jesteś na polskim, polskim YouTubie. Nie wiem, czy to YouTube jest od Polaków, chyba od... Nie wiem od kogo. Nieważne. Dobra, leczę. Pyk, pyk, pyk. Pyk, turret. Nie wiem, czy to turret jest tam. Dobra, lolde. Działko. Ja mogę. Tamtą Jessie może. Ja jestem ranny. 8 power cubesów mamy wytyfy w ogóle. O ja.
Stary! Help me! Help me! Stary, bierz tego Power Cubesa. Poko loko. Ja chciałem wiedzieć, ile zadaje HP. A, tam. Przynajmniej wygrana pozytywna. No, jak ja mam grać z takim typem, no to wiadomo, że wygram. No i starym, no pewnie, że dam ponownie. Zaraz wam pokażę ID, choć napiszcie mi w komentarzu, jak się nazywacie w Brawl Stars, jak chcecie dołączyć do moich znajomych, bo ja nie wiem, jakieś ruskie mi tam przychodzą. Nie wiem, jakieś ruskie albo Ukraińcy, choć w sumie to chyba to samo. Nie wiem, ale jakieś ruskie te, ja nie wiem. Nie wiem, czy wy jesteście Ruskami, czy... Kurde, tam jest 8 bit. Ale Poco i 8 bit versus 8 bit, to wygra Poco i 8 bit. No, mówiłem. Max. Już Rico jest... Tak, Rico jest lepszy od Maxa. Tak. Wiem, że spora część osób może się ze mną nie zgadzać, ale oglądałem film i Rico jest lepszy od Maxa. Tak. Wiem, że możecie się nie zgadzać, ale widziałem to na własne oczy. Na YouTubie. Ty masz więcej HP. <gasps> On ma więcej HP o 410. Grzech. O kurde. Teraz to ja mam więcej. Tam był Rico. Dobra. Tu jest. Tak. 4 power cubes. Wolę go nie atakować. Tak jak tego też. Nie jest przekwaszony, ale może nas atakować. O kurde. Atakować. Dobra, uciekaj. 8 bit. Ty się tam nie pakuj w tarapaty, bo wygramy i będziemy mieli 10 power cubes. Rozumiesz? Postaw to działko. Stary, postaw działko! Okej. Dobra, to było ekstrema. Dobra, bomba. Pa.
Oni mnie ośmieszyli. Znaczy tamta drużyna. Gra jeszcze raz. No. Grał! No ja cię. Skrzyneczka. Skrzyneczko, proszę cię. Kiedy mi dropniesz legendę? Trzy gemy. Trochę szkoda, że trzy. Polecam wpadać ogółem, nie przypomniałem, ale polecam wpadać na kanał Grzyb Games. On fajne odcinki nagrywa, polecam. Będziecie mieli tytuł kanału w opisie. Klasa przy tym. Kurde, klasa oczywiście musi wysyłać te jakieś poloły. Nie, te rzeczy jakieś tam. No i tak gadam i nic nie zyskam tym gadaniem. Grasz? Chcę ci coś napisać. No. A, dobra, jest w trybie offline. Offline. Tu spoko, spoko. Spoko, spoko. Gramy sobie z Bi. To kozacko. O kurde. W ogóle ja nie gram tikiem. Może zagram raz tikiem? Nie wiem. Może tak, może nie. Ja nie mogę. Zagram tikiem. Tak, zagram tikiem. Nie myliliście się. Zagram tikiem, na którym mam tylko tyle puszek, bo nim gram bardzo mało, bo nie ma tak oblężenia chyba. Teraz jest chyba nagroda.
Nie wiem do końca, ale jak będzie... Bo Tik jest ogółem dobry na oblężenie. Na skrzynki Tik jest dobry. Na skrzynki jest dobry Tik. Bibi. Nie, ja nie jestem taki głupi, żeby brać to. No ale... Czy ja zawsze na odcinkach muszę tak mieć? Ten odcinek jest do bani. Tylko tyle. Ale niestety nie udało się wbić nam 6800 pucharków. Ale otworzyliśmy jedną skrzynkę, no ten odcinek nie był za ciekawy. No ale trzymajcie się. 5 łapek w górę i 9 subów, kolejny film, ale może być tylko 5 łapek albo 9 subów i kolejny film, a więc trzymajcie się i cześć.